Zwykle na tym kanale o Jujutsu Kaisen wypowiadamy się w samych superlatywach, aprobując to, co dzieje się w mandze, czy też w anime, ale chyba najwyższa pora przestać i spojrzeć na sprawy obiektywnie. Wiem, że jest parę rzeczy, na które należy zwrócić uwagę i właśnie to chciałbym zaadresować w tym materiale, bo o ile kiedyś wypowiadałem się odnośnie postaci i ich nietuzinkowej skali siły, tak dzisiaj porozmawiamy sobie o fabule, która jest nieco zagmatwana i trzeba przyznać, od dwóch lat realizowania mangi więcej w niej domysłów, aniżeli faktycznego rozwoju fabuły i to widzimy po zachowaniach Gege. Rozwinę ten temat w bardzo prosty sposób. Jujutsu Kaisen miało się kończyć w momencie, w którym ja nagrywam ten film. W sensie do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku miało już nie wyjść i tyle. Finito. Nie mielibyśmy więcej mangi, więcej teorii o powrocie Gojo, o nowych mocach Itadoriego i tak dalej, i tak dalej. Ostatnio na Jump Festie powiedział, że skończy się jednak do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a więc daje sobie naprawdę bardzo dużo czasu, jak na to, że dwanaście miesięcy na zrealizowanie ostatniego arku historii, który już trochę trwa, to hej, moim zdaniem naprawdę sporo. Ale istnieje jeden problem z tym, w jaki sposób jest teraz realizowana ta fabuła, a mianowicie więcej tutaj teorii, aniżeli faktycznej akcji popartej dobrym uzasadnieniem ze strony autora. I na pewno widać to na kanale, w sensie od czasu do czasu zdarza się, że ktoś w komentarzach napisze: ojeju, kolejna teoria, o kurczę, znów wyjaśnianie, czym tak naprawdę może być Itadori. No i ja rozwinę to tylko w taki sposób. Od dziewięćdziesięciu chapterów, od dwóch lat historia tego anime, a raczej mangi, jest rozpisywana w taki sposób, że wszystko jest kwestią domysłów. Kiedyś w jakimś materiale Wanaki wypowiadał się bodajże o tym, że Gege bardzo lubi pewne rzeczy nadtłumaczyć, to znaczy potrafi na przykład parę stron danego chapteru mangi zarezerwować po to, żeby wytłumaczyć, co się dzieje w mandze, jak działa dana umiejętność i tak dalej. No to przepraszam bardzo, ale teraz coś takiego się po prostu nie dzieje. O większości rzeczy my sami musimy się domyślać i najlepiej widać to po tym, jak aktualnie wygląda historia z mangi. Od momentu dwieście trzydziestego szóstego chaptera, a raczej od powrotu pierwotnej formy Sukuny, jest mnóstwo nawiązań w jakichś takich efemerycznych wstawkach do dawnych klanów, do klanu Fujiwary, do Sugawary no Michizane, do tego, jak wyglądały dawne ery i cały czas daje się nam takie pstryczki w nos, mówiąc, że to w jakiś sposób wpłynie na fabułę i później pod koniec kolejnego chaptera okazuje się, że to nie miało większego sensu, bo i tak jakaś postać, która jest relatywnie nowa dla serii, to znaczy na przykład Hiromi Higuruma jest po prostu silniejsza i ten cały background historyczny można wyrzucić do kosza. Ja powiem tak, śmiało, mi się to po prostu nie podoba, bo nie ukrywam, że czytanie o historii ery Heian, o czasach, w których zaklinacze byli zdecydowanie silniejsi aniżeli teraz i o tym, w jaki sposób Sukuna stworzył swoje królestwo, jest w tym momencie dla mnie ciekawsze niż to, co się działo w Shibui. Przepraszam, ale ja Shibuję poznałem wtedy, kiedy Gojo został zapieczętowany w mandze, a więc trzy lata temu i w związku z tym nie tak bardzo ekscytuje mnie to, co aktualnie dzieje się w anime. Mimo tego, że ostatnie odcinki z Mahito, Todo i Itadorim były naprawdę cudowne. No nie zrozumcie mnie źle. I dlatego ja lubię sięgać w stronę tej genezy Jujutsu Kaisen, to znaczy Kenjaku, który stworzył ten świat de facto, który jest postacią, która widziała wszystko razem z Tengenem i Sukuną, bo nie ukrywajmy, że to są trzy postacie, które wymodelowały ten świat tak jak chciały i dlatego tak wiele odcinków jest kierowanych w ich stronę i notabene jakiś o Tengenie na pewno się pojawi. I ja rozumiem rozgoryczenie pewnych osób w komentarzach. Typu, nie wiem, spotkałem może dwa, trzy, cztery komentarze pokroju, ile można robić teorii, ile można robić filmików o Itadorim. No można robić tyle, dopóki nie wyczerpie się temat i tak rozumiem, że pojawiają się jakieś pewne powtórzenia, ale z każdym materiałem dorzucam, dorzucam tam coś nowego. No i przede wszystkim tak to wygląda w kwestii samego autora. Za każdym razem przedstawia nam się jakiś taki miraż na zasadzie o, Jujutsu Kaisen rusza do przodu, bo Sukuna po raz kolejny kontempluje odnośnie jakiejś nowej mocy Itadoriego i później po prostu nic się nie dzieje, bo tak bardzo zostaliśmy nauczeni, aby uwaga przeskakiwała z jednego bohatera na drugiego. Przecież od już jak dawna mówi się o tym, żeby Yujiego wykreować na głównego bohatera i w tym momencie, kiedy Gojo usunął się w cień, to w blasku reflektorów pojawił się Hiromi Higuruma. Za chwilę pewnie jeszcze z potyczki Hakari versus Uraume dołączy właśnie Hakari i, i wtedy na niego będziemy zwracać uwagę. Moim zdaniem to jest strasznie bez sensu, bo naprawdę jest dużo wątków, takich jak to, kim w tym momencie jest ta osoba, która miałaby odziedziczyć plan Kenjaku. No i jej nie ma nigdzie od paru miesięcy, znów nic nie wiemy. Wiemy, że Sukuna zaplanował to wszystko, ale tak naprawdę nie znamy w ogóle jego backgroundu. My dopiero w dwieście trzydziestym ósmym chapterze dowiedzieliśmy się no, minimalną genezę jego powstania i tego, dlaczego podchodzi do życia w taki, a nie inny sposób, a manga wychodzi już naprawdę parę lat.
I wiecie, cała historia się tak naprawdę wokół niego obraca. Cała. I my jedyne, co możemy zrobić, aby spożytkować tą naszą ciekawość, bo to jest przecież naturalna część każdego człowieka, no to starać się sięgać do tego, czym posiłkował się Gege. To jest starożytna historia Japonii, to jest mitologia i to są rzeczy, którymi się inspirował, to znaczy poboczne mangi. I w każdych z nich widzimy coś, co jawnie nawiązuje do króla i jawnie nawiązuje do Kenjaku i Itadoriego. I w związku z tym, że jakiś promyczek tych przewidywań, tych teorii się sprawdził, no to teraz za każdym razem będziemy do tego sięgać. Była teoria od stu trzydziestu chapterów związana z okiem Gojo. Była teoria związana z żabą Sukuny. W tym momencie jest teoria związana z umiejętnością Nobary i nie sposób do tego zaglądać, kiedy widzisz, jak bezsensownie żegnasz się z pewnymi postaciami i jak decyzje autora bardzo odbiegają od tego klarownego, tego wcześniejszego zamierzonego napisania całej fabuły. A odnośnie filmików, które ja tworzę, to jeśli chodzi o Yujiego, o tą całą erę Edo, Keido, Heian, Nara i tak dalej, bo na pewno jeszcze nagram jakieś filmiki siłą rzeczy, bo to jest dla mnie najbardziej interesujący temat, no to nie, połowa postaci, z którą się mierzymy teraz, została przedstawiona nam, kiedy przedstawiono również poprzednie ery. W związku z tym sam Sukuna, z którym się mierzą, może zostać pokonany tylko w niekonwencjonalny sposób, który do tamtej ery nawiązuje. Dwóch najpotężniejszych antagonistów jest z tamtej ery nadal. Ponownie to powiem, mimo tego, że jest ona relatywnie słabo wytłumaczona. Sam Itadori przeniósł się w czasie i już w tym momencie każdy, no po prostu nie musi to przyznać. W sensie to należy przyznać, bo jego początki mają już swoje takie przesłanki w okolicach stu pięćdziesięciu lat wstecz przy okazji Noritoshiego Kamo, a jak wiemy, no Kenjaku zaplanował to <laughs> Henho dawno temu i dlatego trudno jest w tym momencie mangi podchodzić do niego tak samo jak w anime. I tak wiele rzeczy pozostaje tajemnicą, bo sam Gege, prowadząc wywiady, za każdym razem stara się ukrywać, jakie są jego prawdziwe umiejętności, bo po prostu odkłada je na ostatnią minutę i w związku z tym my jako fandom będziemy teoretyzować. Są święta, więc ja życzę sobie i wam, aby autor teraz troszkę zwolnił z mangą, z jej akcją i zaczął mocniej tłumaczyć background danych decyzji, no i po prostu podłoże tego, dlaczego akurat, nie wiem, dana postać ma taką, a daną technikę i z czego to się wywodzi, bo byłoby to bardzo istotne w procesie zrozumienia tego, co aktualnie dzieje się w mandze bez zbędnego poddawania wielu rzeczy wątpliwości. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale.